Autorzy nowelizacji wskazują konieczność wprowadzenia nowych przepisów dotyczących badań technicznych i ich dokumentacji do dnia siedemnastego września dwa tysiące dwudziestego drugiego roku.
Chodzi między innymi o dostosowanie polskich przepisów do dyrektywy europejskiej, o aktualizacji niektórych oznaczeń kategorii pojazdów i dodaniu systemu ecall do wykazu badanych elementów. Przede wszystkim jednak niezbędna jest aktualizacja kryteriów uznania stanu technicznego za niezadowalający. Proponowane rozporządzenie zakłada między innymi zmianę nazewnictwa i kwalifikacji grup usterek wykrytych podczas badania technicznego i wprowadzenie jednoznacznych kodów usterek. Ma to na celu ograniczenie wątpliwości diagnosty, kiedy należy zakwalifikować usterkę do kategorii drobnej, poważnej albo niebezpiecznej. Projekt rozporządzenia został już opublikowany w wykazie prac legislacyjnych Ministerstwa Infrastruktury.
System ecall w wykazie badanych elementów, ale tak trochę taki martwy system.
W naszym kraju martwy, rzeczywiście. Możemy dzisiaj zgłosić się do dealera samochodowego, zażyczyć sobie takiego systemu, ale jeżeli dealer jest uczciwy, powie tak, ten system zadziała, jeżeli będzie zdarzenie miało miejsce poza granicami naszego kraju. Ja pamiętam, jak wprowadzano u nas telefon alarmowy sto dwanaście, ile czasu to trwało, jakie nieporozumienia z tego wszystkiego wynikały. I z tym systemem ecall również mamy taki sam, taki sam problem, chociaż inne kraje już sobie z tym świetnie poradziły.
No to porozmawiajmy o tym, co być może będzie działać. Zmiana nazewnictwa i kwalifikacji grup usterek wykrytych podczas badania technicznego, wprowadzenie jednoznacznych kodów usterek. Czy to ma szansę zunifikować pracę diagnostów?
Pamiętam około dziesięciu lat temu, kiedy jeszcze pracowałem w Inspekcji Transportu Drogowego, pojawiły się pierwsze mobilne stacje diagnostyczne i już wówczas pan minister Połeć wnioskował o to, żeby inspektorzy, zatrzymując dowód rejestracyjny po badaniu na tej mobilnej jednostce, wpisywali kody, które już dzisiaj mamy. Musimy dostosować oczywiście te przepisy do y, przepisów wynikających z dyrektywy unijnej, bo ona wskazuje nam kierunki i sądzę, że naprawdę byłoby to ok. Diagności dzisiaj mają dostęp do C P I K u. Kiedy przeprowadzamy badanie techniczne, automatycznie wpisują wszystko to, co trzeba. Jeżeli pojazd pojawiłby się z usterkami, również na podstawie takich kodów, bez jakiegoś rozpisywania się zbędnego, byłaby to jasna i czytelna informacja dla tych cwaniaków, którzy próbowaliby w następnej stacji diagnostycznej dokonać badania. Może tam się uda, tak? Takich osób nie, nie brakuje, więc ja myślę, że y, powinniśmy to jak najszybciej dostosować.
No to skoro tak, to jest szansa, bo wszystkim nam się marzy, aby kopciuchy zniknęły nie tylko z polskich domów, ale także z dróg. No i być może dzięki temu, może od września,